Witajcie Lego fani! Dziś jest czwartek, dziesiątego grudnia, a my lecimy z kolejnym okienkiem kalendarza adwentowego. Zobaczmy, co skrywa to okienko. Jest to jeden z głównych symboli świąt. Choinka bożonarodzeniowa. Gęste, masywne drzewko, nabite na krzyżak i ozdobione złotymi i srebrnymi bombkami. Mimo że do świąt jeszcze dwa tygodnie, chłopcy już czekają na prezenty. A czy w waszych domach stoi już choinka? Piszcie w komentarzach, a my widzimy się już jutro, tradycyjnie o dziewiątej.